Jak w prosty sposób wspomóc Powiatowy Dom Dziecka w Krośnie Odrzańskim i przy okazji otrzymać świąteczną bombkę z dedykacją burmistrza Marka Cebuli? To zaledwie kilka prostych kroków, a dzięki temu można nieść pomoc.
To bombka, z której sprzedaży, a właściwie rozdawania, zysk przekazujemy do Domu Dziecka w Krośnie Odrzańskim.
Podpisywanie bombek przez burmistrza to już kilkuletnia tradycja. Wiele osób ma całe kolekcje tych świątecznych ozdób. Aby także i w tym roku zostać posiadaczem bombki, wystarczy zamówić ją dzwoniąc lub pisząc do Centrum Artystyczno-Kulturalnego Zamek w Krośnie Odrzańskim. Numer telefonu sześćset dziewięć zero zero sześć dwa siedem pięć. Dni pracujące od godziny siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści lub wysyłając e-maila na adres t kropka miechowicz małpa zamek kropka krosno odrzańskie kropka p l. Koniecznie z podaniem swojego numeru kontaktowego.
Cały zysk, bo tutaj nie ma żadnych kosztów operacyjnych, jest przeznaczony na zakup czegoś do Domu Dziecka. Po prostu. Jeśli już mamy finałową kwotę, a tu jeszcze no, zbieramy i będziemy je sprzedawali tak długo, jak Państwo długo będziecie chcieli kupić i zapłacić za tą bombkę, to zbieramy pieniądze, potem jak już mamy uzbieraną kwotę, informujemy ekipę pracowników naszego Domu Dziecka w Krośnie Odrzańskim i dostajemy zwrotkę, żebyśmy w tych pieniądzach spróbowali kupić to i to.
Zamówione bombki będzie można odebrać w biurze obsługi interesanta w Urzędzie Miasta w Krośnie Odrzańskim przy ulicy Parkowej jeden, wrzucając przy okazji do puszki darowiznę.
Zebrane środki z wpłat na te bombki przeznaczamy na doposażenie i na potrzeby naszego domu dziecka, który jest w Krośnie Odrzańskim. To dzieci, którym chcemy w tym czasie świątecznym zapewnić jak najlepsze warunki i powiedzieć: pamiętamy o Was, wiemy, że jesteście osobami, które są w naszym zainteresowaniu i, i chcemy Wam pomóc, żebyście mieli trochę takiego lepszego czasu podczas świąt Bożego Narodzenia.
Akcja, podobnie jak w latach ubiegłych, organizowana jest we współpracy z krośnieńską parafią i oddziałem Caritas Polska.